Siemanko, z tej strony Huntus. Eee, z racji tego, że zrobiłem fajną bitewkę na O-HO, stwierdziłem, że sobie nagram. A czemu nie? Także fajny, fa-, fajny wynik był na sam koniec. Eee, fajna końcówka generalnie. Jak widzicie, X V M-a już nie używam, mody mam. Ten kwadrat czerwony, który widzicie na minimapce, on nie powinien mieć miejsca bytu, ponieważ powinien być to okrąg również. Przetestowane już przeze mnie, bo powinienem mieć coś w zasięgu rysowania, a nie mam na przykład. Także mody możecie sobie pobrać, no ale mówię, zamiast tego kwadratu musi być okrąg. No i zdecydowałem się, że nie będę jechał tym wielkim, e, <clears throat> klocem na górę, tylko pojadę sobie na dół na... Jedni mówią na banana, drudzy na przepychacz. No i wybrałem sobie pierwszy cel. I oczywiście co? Skupiam! Bum! Nie trafiam. No. No i jak zauważyłem, no to wszystko prawie na górę pojechało od nich. No to mówię, co, nie będę tu stał, zasuwam do przodu, nie? Generalnie od poniedziałku zaczyna się kampania, także jak będę pracował, to się na pewno nie pojawię wieczorami. A jak nie będę pracował, to będę się pojawiał, ale streamy będą dużo krótsze i nie będę streamował po godzinie tam dziewiętnastej czy dwudziestej, bo nie wiem, jak te prime time'y będą wyglądały, nie? Tutaj stwierdziłem, że będę się starał zdjąć gąseczkę i tak się udało. Tak jest, jest moc. O, T dwa dziewięć zajarzył, o co chodzi. Znowu poprawiłem gąskę. Hmm, dla tych, którzy jeszcze nie byli na Twitchu i nie wiedzą, powinniście mnie trochę inaczej słyszeć, bo mikrofon y, dojszedł. Dzięki właśnie e, donacjom udało się uzbierać na Behringera C jeden U. I generalnie słychać super, naprawdę. Jest czuć różnicę, że tak powiem, w głosie. E, no to i tutaj się bawiłem z tym T dwa dziewięć, jak nie powiem kto. Próbowałem go zdjąć, próbowałem, próbowałem. I szkoda trochę, bo później zobaczycie na końcowym rozrachunku.
Hmm. Że braknie mi dwóch fragów <laughs> do czegoś. Tutaj właśnie T dwa dziewięć i, i, i właśnie ten T trzy cztery osiem pięć, co spłynął wcześniej. Na razie jest sześć sześć. Delikatna przewaga hapsów. O, teraz nawet my wygrywamy przez chwilę. No ale jak zaraz zobaczycie, zrobi się bardzo nieprzyjemnie. No i stwierdziłem, że nie będę jechał przez środek do tej T dwadzieścia dziewięć, bo na hillu mają trzy czołgi, które by mnie mogły za darmo w dupkę klepać. I tutaj już zaczynamy ostro dostawać. W tym momencie. A mój pomysł był taki, bo wiedziałem, że coś tam na kapie stawało, tak? No to mówię, jadę na tego kapa, jak Pantera druga tam stoi. Tak jak patrzę na górę, to tak dosyć, dosyć jeszcze sporo tego H P mają, nie? Nasi się jeszcze trzymają, mówię, no nie, wjadę na kapa, coś z tego może wyjdzie, nie? Jest siedem dziewięć, nie było tragedii, o, już jest siedem dziesięć, to już tak sobie myślałem w tym momencie. Tak średnio ta już bitwa wygląda. Ja mówię, no to super zacząłem streama, kurde, w plecy bitwa. Mówię, ja... No, osiem jedenaście. O, tu zabili te trzy cztery jeden. O, to fajnie, fajnie. No, także jest osiem do dwunastu. osiem do trzynastu. Zostałem sam z artą. Tu oczywiście dużo, dużo szczęścia, bo kolega nie trafił. Mówię, no nie będę się z nim strzelał, bo kurde mnie <laughs> rozjedzie mnie no na dystans. Mówię, muszę muszę skrócić dystans i jadąc tak, żeby on nie miał do mnie strzału, żeby ten wrak mu przeszkadzał, nie? Tu wjeździe w mega fart, bounce. O! W międzyczasie zostałem sam na siedmiu, nie? To już w tym momencie wiedziałem, nie, no to super, jeszcze dobić kogoś, kurde, jak się da i, i do garażu, nie? <laughs> No, no, pierwszy. Ale takie moje małe zdziwko było, nie? No, tu jest pierwszy, taki, na, no na pestkę. No, zmaślone to, no ale czasami są takie jakieś um, lekkie pingi, że ten pocisk dolatuje i jednak trafia się, nie? Tutaj w tym momencie nie wiem, czy on nie wychylił z deczka. O, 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 i tutaj mi F C M jeszcze wyjechał. Tu też będzie mega fart, naprawdę, nie? Eee, skupienie nie do końca poszło, to nie wiadomo gdzie w ogóle fart, mega fart. No i generalnie już jestem sam na czterech. Eee, moje hapsy wyglądają tak, ja mam dziewięćset trzydzieści dwa. W Z na hita i udało się. W ogóle wiecie, O-HO o i z drugi na dupce. Generalnie y, O-HO ma bardzo małą penetrację na tym działku, dwieście piętnaście. Tutaj stwierdziłem, że będę się side-scrapował dupą. Taki side-scrap dupny. Bo nie wiedziałem, czy mi od przodu zaraz coś nie wyjedzie, nie?
Tak myślę sobie, no nie będę tu stał. Będą mogli mnie spokojnie objeżdżać sobie. Muszę, muszę skrócić kąt, nie? A tutaj hopsia lala, T sto pięćdziesiąt, taranem czterysta pięćdziesiąt siedem sobie wziął. Bum! Tutaj mi między, na, w międzyczasie napisał Japończyk, same ogryzki. No i zostałem sam, przewagę hapsów mam, pokazuje mi, że... Wtedy nie wiedziałem, że ten Centurion ma tylko dwieście hapsa. Teraz, o, w tym momencie, przepraszam, dwieście sześćdziesiąt trzy. Nie wiedziałem, że on ma tak mało H P. Bo nie zwróciłem na to zwyczajnie uwagi. No i czekałem, czekałem. No i tak jak myślałem, Centurion wyjechał. Ktoś tu napisał, że y, niezłe pazie były w drugim teamie. Szczerze? Mm, nie widziałem ich kolorów, bo X V M-a nie ma, jak mówiłem. O, tutaj niestety się nie udało. Ale to takie balansowanie, tak, cały czas, boczek, boczek, boczek i się udało Centuriona dobić. No, tutaj się bałem, że mu nie siadło, bo <laughs> jak ma to dobre działko, to, to różnie by mogło być. I bumba! I Huntus robi ósmego Kołobanowa. Tak jest, ósmy Kołobanow. Eee, przejdźmy do statystyk pobitewnych. Cyk. Zostałem sam na siedmiu. Kołobanow, Ridley, Walters. Tam widzieliście tego T dwa dziewięć się nie udało. T trzy cztery osiem pięć. Zapachniałoby pulem. Pulem by zapachniało. Stalowa ściana, High Caliber, Top Gun. Łącznie uzbierało się dziesięć medali. No, dosyć ciekawa liczba, powiem szczerze. No, no. A co do detali bitwy, no to odblokowałem, no trzy tysiące sto zablokowane. Tak, no, trzynaście strzałów otrzymałem. dwieście osiemdziesiąt jeden expa, tysiąc czterysta pięćdziesiąt cztery podstawy. A, i dodatkowo jeszcze, tutaj mam screena z gry. Zrobiłem misję na obiekta dwieście sześćdziesiąt, w której w Plutonie miałem zniszczyć co najmniej osiem pojazdów. Misja została wykonana z wyróżnieniem, nie pamiętam jakie tam było wyróżnienie, no ale machnąłem misję przy okazji z wyróżnieniem, także jestem bardzo zadowolony, bo była moja pierwsza bitwa na streamie. Wcześniej grałem trochę z Bolem, za co bardzo mu dziękuję, bo żeśmy mody testowali.
No i co w sumie, no i to wszystko, także tak jak mówię, teraz będę troszkę mniej, bo się ta kampania zaczyna miesięczna. Oczywiście widzimy się szóstego grudnia. Przypominam o tym, że cały czas y, organizowany jest konkurs y, na kartkę świąteczną, czy to może być z Bożym Narodzeniem, czy z Mikołajem. Dowolne, dowolne to jest. Tylko wiadomo, nie można pracy wykonać na komputerze. Machnijcie pracę, cyknijcie zdjęcie, wrzućcie kurczę na, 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 czy zeskanujcie jak się da, wrzućcie na ten, na mojego maila. Co do nagród jeszcze nie wiem jakie będą, bo czekam cały czas na na, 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 na e, odzew Wargamingu, e, na jakie nagrody mogę liczyć dla was właśnie, plus jakie nagrody w czasie streamu, który odbędzie się szóstego grudnia o godzinie piętnastej. W sumie to jest tyle, także to jest taki odcinek mm, z dobrą bitwą plus lekko informacyjny na końcu, także trzymajcie się, pozdrawiam was gorąco, pa pa.